Tak po prostu, jakby totalnie nigdy nie myślałam, że, że to wybiorę, bo spoiler, ostatecznie to właśnie wybrałam. Są właściwie takie, można powiedzieć, że no tak naprawdę dwa kierunki. Dostałam wczoraj plan zajęć, zajęć mam bardzo dużo. I jest to kierunek o nazwie... Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w piątkowy poranek. Stwierdziłam, że nagram dzisiaj dla Was vloga, kompletnie tego nie planowałam. Jest godzina chwilę po dziesiątej. Ja się dzisiaj obudziłam jakoś o dziewiątej i stwierdziłam, że dzisiaj mam jakiś taki dzień lenia, nie mam dzisiaj jakoś specjalnie dużo rzeczy do zrobienia, w sensie, wiecie, coś tam mam, ale nie, nie muszę nic tak robić konkretnie w danej jakiejś ramie czasowej i tak dalej, więc sobie zrobię taki lazy day i trochę nie mogłam wstać z łóżka i pisze do mnie moja koleżanka Hania, czy idziemy na jedenastą na śniadanko do Charlotte, jak to napisana z Bowiksa. <laughs> Na plac zbawiciela, więc stwierdziłam, dobra, no to przynajmniej mam motywację, żeby wstać. Także wstałam dosłownie piętnaście minut temu, ubrałam się, uczesałam yy, i robię sobie jakiś szybki make-up i lecimy na śniadanko. Hania właśnie też wczoraj u mnie była wieczorem, na kolacji zaraz wam pokażę, jakie piękne kwiatki od niej dostałam. No i tak, właśnie tak jak wam mówiłam, jakieś takie pojedyncze plany na dzisiejszy dzień mam, mam parę rzeczy do zrobienia, ale nic konkretnego. Jutro jadę do Katowic, więc pokażę wam też, jak się pakuję. No i co? Zapraszam was do spędzenia tego dnia razem ze mną. Robimy make-up. Okej, ja już gotowa do wyjścia. Powiem wam, że dawno siebie w takim wydaniu nie widziałam, zwłaszcza o tej godzinie. Założyłam, że ostatnio strasznie się rozleniwiłam w robieniu makijaży. Tak, ale jestem ogarnięta. Mam jeszcze chwilkę do wyjścia. A, miałam wam pokazać te kwiatki od Hani. Zobaczcie, wczoraj dostałam taki piękny bukiet. Jakie to są kwiaty? Jezu, ja się w ogóle nie znam na kwiatach, ale uwielbiam żywe kwiaty, więc dostałam od Hani taki piękny bukiecik i sobie tutaj u mnie stoi w salonie na stoliczku. To przy okazji pokażę wam od razu mój outfit. Oj, trochę ciemno, czekajcie. O, lepiej. Mam na sobie taki zwykły czarny t-shirt, który jest z Sinsaya i taką wiązaną spódniczkę zapinaną też z tyłu, która jest z Moschino. Ja jeszcze mam gdzieś z piętnaście minut do wyjścia, więc poogarniam jakieś rzeczy w mieszkaniu i lecimy do Charlotte. Jesteśmy już, słychać, że głośno, na placu Zbawiciela. Jestem z organizatorką dzisiejszego spotkania, Haneczką.
Ale mi miło. To ja.
Przedstaw się.
Cześć, jestem Hania. <laughs> Tak mogłabym powiedzieć w ogóle hi, Hania, tak jak było nazwie. Nie, cześć, nazywam się Hania i zabrałam Olę na kawko, herbatkę. Nie pijemy kawy, trudno.
Nie.
Ej, ja nie jestem w ogóle kawowa.
Ja też nie. To jest ta słynna Hania od tego podcastu, którym wam męczę yy, pupcie na moim Instastory i wstawiam, że słucham ciągle, bo to prawda.
Girl,
I wiecie, co jest dziwne? Że jak ostatnio mam fazę i słucham ciągle podcastu Hani i się wczoraj spotkałyśmy, to ja mam wrażenie, że ja ciągle słucham jej podcastu.
Mhm.
Tylko jakby też widzę ją na żywo, tak.
Tylko na żywo! Bez kitu. I to jest to, też coś takiego, że jednak <clears throat> jeżeli spotyka się osobę z internetu, to od razu jest takie uczucie, że przecież ja ją znam. Ja totalnie znam jej głos, znam jej wygląd, tylko po prostu nagle okazuje...
No, no. Wie, wiesz o co jakby chodzi w jej życiu, nie? No.
Tak, tylko nagle okazuje się, że naprawdę jest niska.
<laughs> Odezwała się.
Metr pięćdziesiąt pięć.
No, a ja metr sześćdziesiąt dwa, jeden i Hania mi mówi, że jestem niska, także no.
Mhm. No nie czujemy różnicy między sobą, okej?
No, dokładnie, więc to jest najważniejsze.
Patrzymy sobie prosto w oczy.
Dobra, jestem już w mieszkanku, powiem wam, że było bardzo fajnie, dawno nie byłam nigdzie tak na śniadanku. Na mieście, co prawda trochę późno, ale było pysznie, spędziłyśmy sobie z Hanią super czas, także nie mogę się doczekać, aż znów będziemy miały okazję się spotkać, bo było naprawdę bardzo, bardzo fajnie, ale z racji, że mieliśmy takie w sumie późniejsze śniadanko, to powiem wam, że w sumie jest mi to na rękę, ponieważ stwierdziłam, że teraz jest już taka pora obiadowa, więc sobie zjem coś takiego lżejszego i po prostu zjem sobie takie, wiecie, coś bardziej obiadowego yy, na taką obiadokolację i w sumie to dobrze, bo pozjadam jakieś resztki z lodówki z tego względu, że nie wiem, czy wam mówiłam, ale jutro jadę do Katowic yy, na osiemnastkę Lenki, więc nie będzie mnie tu dwa dni, więc nie chcę nic za bardzo zostawiać tak w lodówce nadprogramowego, więc potem pozjadam yy, co się da. Mm, tak jak widzicie po tytule tego vloga, bo chyba jeszcze do tego nie nawiązałam, ale dzisiaj właśnie yy, zdradzę wam też w końcu, co studiuję. Ten temat był przez was poruszany, w sensie pytaliście mnie o to już od jakiegoś czasu we vlog, pod vlogami, na Instagramie i tak dalej. Yy, natomiast ja najpierw chciałam jakby załatwić taki, wiecie, temat przeprowadzkowy i zrobić dla was taką serię przeprowadzkową i chciałam tak jakby rozgraniczyć te dwa tematy mieszkania, szkoły i studiów. E, znaczy mieszkanie osobno, a wiecie, nauka to drugie, więc dzisiaj w końcu pogadamy sobie trochę o studiach, ale yy, w ogóle tak, jak przyjechałam do Warszawy trzy dni temu, to pokazałam na Inst- wam na Instastory, że przyjechałam cała zapakowana, ponieważ przywiozłam jeszcze yy, parę rzeczy z domu, których nie zdążyłam zabrać podczas tej mojej głównej wyprowadzki. Między innymi cały mój asortyment z Natural Mojo i zamówiłam też nową paczkę z nowymi rzeczami, więc pokażę wam, jak prezentuje się moja kolekcja i organizacja rzeczy z Natural Mojo teraz, od kiedy mieszkam w Warszawie. Tak więc tutaj na górze mam taką półeczkę i tu mam trochę tych rzeczy. Herbatę Beauty sobie zostawiłam w domu, że jak będę w domu, to będę sobie ją piła, ale teraz sobie tutaj zamówiłam herbatę Pure Tea. Mam tutaj również True Beauty i Glam Project. Ogólnie pokażę wam, chyba nigdy wam nie pokazywałam całej mojej kolekcji z rzeczy z Natural Mojo, więc chyba to dzisiaj zobaczycie, więc to jest właśnie tutaj, tu mam jeszcze miód. I tutaj, słuchajcie, mam jeszcze dwa shakery. E, dwa dlatego, że po prostu ja te shake'i, tak jak wiecie, piję codziennie, więc po prostu jak jeden mam w myciu, to drugi mam do użytku, plus się zawsze śmieję, że Nie dorobiłam się, słuchajcie, od kiedy mieszkam w Warszawie, jeszcze blendera i on świetnie służy jako na przykład shaker do, uwaga, jajecznicy. Tak, dobrze słyszycie, nie przesłyszeliście się, shaker do jajecznicy, po prostu jak robicie omleta albo jajecznicę i chcecie szybko wymieszać jajka z jakimiś jeszcze składnikami. Blender z Natural Mojo do tego się sprawdza super, więc akurat zawsze jak jeden mam w myciu albo w jednym piję koktajl, to y, drugi jest do jajek. Nie pytajcie. I tutaj mam wszystkie właśnie smaki tych proszków, które ja piję. Tutaj obok mam też płatki, bo ostatnio zaczęłam je mieszać z jogurtami. Mam, widzicie, trochę niektóre opakowania są brudne, bo ich używam, ale mam też kilka nowych smaków. Na przykład zamówiłam teraz karmel i berry. To są smaki, których jeszcze nie próbowałam, ale mam tutaj również moich ulubieńców, czyli cookie, yy, banana, wanilia i mango. To zawsze były takie moje cztery ulubieńce i teraz będę jeszcze testować te dwa smaki nowe. I słuchajcie, mam jeszcze taką nowość, którą wiedziałam, że muszę zamówić, kiedy właśnie uzupełniałam proszkowe zapasy ostatnio z Natural Mojo, czyli jest to taka, taki zestawik, czyli taka kokosowa miseczka razem z łyżeczką, którą też Wam już pokazywałam na Instastory i pytacie, skąd ona jest, więc właśnie jest z Natural Mojo. I słuchajcie, ta miseczka to jest jakiś hit, ponieważ ona jest naturalna, w stu procentach biodegradowalna i ona jest wykonana ze skorupy kokosa, przez co ona widać, że jest taka, wiecie, niepowtarzalna. Każda miseczka wygląda trochę inaczej, ponieważ no to jest właśnie jakby kawałek kokosa, pewnie gdzieś tam zaimpregnowany i w ogóle jest świetna, ponieważ ma taki właśnie nieoczywisty kształt. Ona nie jest idealna, wiecie, nawet jak stoi, to ona, no to nie jest taka miska, to jest naprawdę taki, wiecie, mi się zawsze marzyło, że jak właśnie będę miała swój dom, to chciałabym go urządzić w takim naturalnym, minimalistycznym stylu i mieć właśnie mnóstwo takich dodatków tropikalnych, podróżniczych, wiecie, jakieś takie sobie rzeczy, jak przywożę zawsze z podróży i to właśnie świetnie mi się wpasowuje w ten vibe i do tego jeszcze w zestawie jest łyżeczka i no to jest naprawdę mega. No i możecie sobie z tego jeść co tam sobie tylko wymarzycie, ale to wygląda jak taka typowa instagramowa smoothie bowl i ja właśnie sobie teraz tutaj zrobię jakieś jedzonko, tak jak wam mówiłam, dzisiaj trochę zjadam sobie resztki, więc pokażę wam, co właśnie jem, jak nie mam nic w lodówce, taka typowa przekąska, taki lunch, bo zawsze wam pokazuję, jak z tymi proszkami Natural Mojo robię jakieś szejki, na przykład w blenderze z bananem i tak dalej. Teraz nie mam ani mleka, nie dorobiłam się tu w Warszawie jeszcze blendera, więc pokażę wam taką jeszcze inną opcję, jak wykorzystywać te proszki. Można je na przykład też dodawać do ciast, a ja dzisiaj akurat dodam je do jogurtu. Także do mojej miseczki daję jogurt naturalny. Do tego dodam sobie miarkę proszku i dzisiaj mnie korci, żeby przetestować po raz pierwszy ten smak FitBerry. O, widzicie, nowe jeszcze nieotwarte. I dodam sobie tak jedną miarkę. To jest super opcja, jak właśnie na przykład nie lubicie jogurtów naturalnych, to właśnie tym proszkiem możecie sobie zmienić jego smak i kolor. No i przy okazji też ma dużo wartości odżywczych. Mmm, ale mega. Pierwszy raz to robię. Dobra, to teraz sobie jeszcze dodaję jakieś płatki. No i wiadomo, jakieś owocki muszą być. U mnie dzisiaj będą to nektarynki. I słuchajcie, gotowe. No i oczywiście nie obyłoby się bez kodu. Chyba się już przyzwyczailiście, że zawsze jak wam coś z Natural Mojo pokazuję, to też załatwiam dla was kod, bo o to potem pytacie. Także słuchajcie, kod działa do końca miesiąca i brzmi on alexxis pięćdziesiąt, daje minus pięćdziesiąt procent Na wszystkie rzeczy poza zakładką wyprzedaż. Zostawię Wam też linka w opisie i do tej miseczki, i do tego FitBerry, którego ja dzisiaj użyłam, yy, i do tej promocji, także wszystkie info jak coś też znajdziecie w opisie. Ja wcinam i opowiadam Wam o studiach. Dobra, pogadajmy o studiach. Więc temat studiów był dla mnie dość tematem takim, którego unikałam nie tylko w internecie, ale i w prawdziwym życiu w sumie od dłuższego czasu, bo prawda jest taka, że przez dłuższy czas nie wiedziałam za bardzo, co chcę robić. W szkole podstawowej byłam nastawiona na drogę muzyczną mojej dalszej kariery, tak jak, nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale bardzo dobrze mi szło w tej kwestii, nie dość, że tańczyłam, no to przede wszystkim yy, byłam w szkole muzycznej, grałam na fortepianie i, i specjalnie robiłam sześć lat szkoły muzycznej w trzy lata po to, aby skończyć ją równo ze szkołą podstawową i móc przez całe gimnazjum i liceum uczęszczać do szkoły muzycznej drugiego stopnia, a potem iść na Akademię Muzyczną. Plany jednak te się zmieniły i już w szóstej klasie, kończąc szkołę podstawową, wiedziałam, że dalej do drugiego stopnia oraz na Akademię Muzyczną nigdy nie pójdę. W skrócie, szkoła muzyczna zabiła we mnie taką pasję i miłość do grania na fortepianie, ponieważ ja chciałam grać, niekoniecznie uczyć się teorii, więc o wiele bardziej satysfakcjonujące było dla mnie to, co potem robiłam, czyli na przykład w gimnazjum akompaniowałam i prowadziłam chór, no i ogólnie robiłam jakieś takie freelancerskie, muzyczne projekty, już niekoniecznie tak, wiecie, stricte w szkole muzycznej. Dlatego idąc do szkoły, do gimnazjum byłam przekonana, że pójdę na medycynę. Jest to też coś, na co wiem, że liczyła spora część mojej rodziny, że dalej będę ciągnąć yy, taką medyczną mini tradycję. Jednak szybko idąc do gimnazjum okazało się, że nie bardzo lubię się z biologią, że biologia to jest taka typowa pamięciowa, męczy mnie, nie rozwija, nie uszczęśliwia i tyle. Natomiast bardzo polubiłam się z chemią i bardzo chciałam to kontynuować. Natomiast yy, wahałam się jeszcze między chemią i geografią. Z chemii po prostu byłam w gimnazjum bardzo, bardzo dobra, a z kolei geografia bardzo mnie interesowała i tutaj stanęłam przed dużym dylematem, który jednak y, rozwiązało odejście na emeryturę pani od geografii, którą miałam w gimnazjum i z którą chciałam się dalej uczyć w liceum, ponieważ ona uczyła też w jednym z liceów. Natomiast skoro odeszła na emeryturę, to stwierdziłam, że pójdę do innego liceum i pójdę na chemię, tak widocznie miało być. Z tą chemią jednak szybko się rozmyśliłam. Okazało się, że rozszerzenie z chemii nie jest już takie przyjemne jak podstawa, czy, czy te lekcje w liceum. No i też troszeczkę, wiecie, wtedy zaczęłam bardziej się interesować takim światopoglądem, religiami świata, ogólnie geopolityką. No i trochę zaczęłam żałować, że nie wzięłam tej geografii. Czy żałuję teraz? Powiem Wam, że nie. Jakby jestem wdzięczna za to, jak się potoczyła moja droga, natomiast biorę pod uwagę to, że mogłam jednak wziąć tą geografię. No i czasami, wiecie, jestem ciekawa, co by było gdyby, no ale zostałam przy tej chemii.
Z którą po prostu pisałam w sumie tak do formalności, nie, nie uczyłam się jej, nie zależało mi na niej na maturze, no ale skoro już chodziłam dwa lata na tą rozszerzoną chemię, no to potem na maturze ją pisałam. Chemii bardzo dobrze się uczyłam jeszcze w drugiej klasie liceum na rozszerzeniu, ponieważ stwierdziłam, dobra, skoro nie medycyna, no to gdzieś też w takich ścisłych tematach zostanę i chciałam iść na inżynierię chemiczną i procesową na Politechnikę, wtedy jeszcze wrocławską. Potem właśnie się trochę pokłóciłam z chemią, już się nigdy z chemią nie pogodziłyśmy. Zaczęłam się bardziej interesować właśnie tą geopolityką i znalazłam sobie taki kierunek, w sumie został, wiedziałam już, że będę chciała iść właśnie w takie rzeczy, które albo bardziej robię teraz, czyli taki, wiecie, biznes, marketing i tak dalej, prowadzenie własnej działalności, P R, branding, reklama, albo właśnie w coś związanego z moją pasją. Zaczęłam się bardzo interesować na przykład pracą w takich pozarządowych organizacjach albo w rządowych typu O N Z i tak dalej. No i właśnie się okazało, że jest taki stosun-, jest taki stosunek, jest taki kierunek jak stosunki międzynarodowe i jest to kierunek, na który właśnie y, całą klasę maturalną, o którym całą klasę maturalną myślałam, na który chciałam iść. Y, I zawsze powiem Wam, że nie lubiłam z nikim rozmawiać na temat swoich planów. Ogólnie, jeżeli mnie trochę śledzicie, czy tam moje jakieś live Q and A, to wiecie, że ja nie lubię gdybać. Nie lubię rozmawiać o swoich planach, bo to są tylko plany. Ja lubię rozmawiać o tym, co jest tu i teraz, dlatego nigdy Wam nie mówiłam, bo wiedziałam, że jeszcze jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to się zmieni, mimo że byłam zdecydowana, że chcę iść na te stosunki międzynarodowe. I nie wiem, czy pamiętacie, wie-, wiedziałam, że będę chciała iść do Warszawy, także wiedziałam, że na Uniwersytet Warszawski, y, będę składać. Łącznie na Uniwersytet Warszawski, y, składałam papiery na trzy kierunki, właśnie na stosunki międzynarodowe, złożyłam jeszcze na zarządzanie finansami i rachunkowość oraz na matematykę i ekonometrię, z tego względu, że po prostu bardzo dobrze poszły mi matury z matematyki. Yy, I sama się tym zaskoczyłam. Yy, no, no i dostałam trochę od rodziców takie, wiecie, tak mnie trochę mi doradzili, żebym po prostu złożyła na więcej kierunków, yy, bo po prostu mogę, skoro mam taką możliwość, to złożę na więcej i po prostu potem sobie coś wybiorę. Także złożyłam jeszcze na Politechnikę Warszawską na zarządzanie i inżynierię produkcji. Tak po prostu, jakby totalnie nigdy nie myślałam, że, że to wybiorę, bo spoiler, ostatecznie to właśnie wybrałam. Sama się zaskoczyłam po prostu tym, jak dobrze przez kwarantannę się rozwinęłam matematycznie, jak znów poczułam takie flow do matematyki. I nie wiem, czy pamiętacie, ale w okolicach wyborów prezydenckich wstawiałam takie story, na którym napisałam, że od wyników wyborów zależy to, jakie studia wybiorę i wiele z Was myślało, że chodzi o wyjazd za granicę. Nie, chodziło właśnie o taką moją rozterkę między takimi studiami ścisłymi a y, studiami typu właśnie stosunki międzynarodowe. Po prostu stwierdziłam, że dobra, jakby na chwilę obecną mój plan na życie jest taki, że robię to, co robię. Y, bardzo mnie to uszczęśliwia, jakby w stu procentach mnie to satysfakcjonuje i zadowala w moim życiu na wielu płaszczyznach i nie planuję robić nic innego, ale po prostu y, chciałabym y, studiować coś, żeby po prostu kiedyś, nie powiem, żeby się przebranżowić, ale może rozszerzyć swoją branżę, bądź działać na kilka frontów w kilku segmentach. Także YouTube'a absolutnie nie porzucam i nigdy nie planuję.
Natomiast po prostu chciałam też y, robić sobie coś ambitniejszego i stwierdziłam, że no, sytuacja w Polsce jest teraz taka jest i mogę powiedzieć szczerze, że nie planuję tu mieszkać y, przez całe życie. Wiecie, znów nie wiadomo, jak mi się życie potoczy, ale przynajmniej na chwilę obecną nie mam w planach y, spędzić w Polsce całego życia. Co prawda teraz będę studiować w Warszawie, ale wiecie, studia też się różnie toczą, yy, są różne programy, są różne wyjazdy, po studiach też są różne oferty pracy, różnych ludzi się poznaje, więc tak naprawdę nie wiadomo, gdzie się tak naprawdę wyląduje i z kim, dlatego ja nie jestem tak, wiecie, super związana z Polską i najpewniej gdyby się pojawiła jakaś taka możliwość wyjazdu zagranicznego na dłużej, nie wiem, czy właśnie prywatnie, czy ze względu na studia, czy pracę, to myślę, że bym skorzystała tak po prostu też dla eksperymentu, żeby, wiecie, móc sobie pomieszkać w innym miejsc, mie- miejscu. I z tego też tytułu nie zdecydowałam się na te stosunki międzynarodowe, ponieważ stwierdziłam, że to są takie studia bardziej hobbystyczne, w tym temacie mam już naprawdę sporą wiedzę przez moje podróże i przez to, że sama się tymi tematami interesuję. I jednak stwierdziłam, że chciałabym studiować coś innego, żeby po prostu rozwijać się w wielu dziedzinach. Tematy takie geopolityczno-religijno-społeczne to jest coś, co ja bardzo lubię zgłębiać po prostu na własnym przykładzie i wiem, że kiedyś jeszcze te studia zrobię na pewno, w przyszłości sobie jakoś zaocznie, nie wiem, hobbystycznie wiem, że stosunki międzynarodowe na pewno kiedyś skończę, bo po prostu jest to moja pasja i to mi nie ucieknie, ale na chwilę obecną chciałabym troszeczkę bardziej wykorzystać swój potencjał, wykorzystać to, że tak bardzo się rozwinęłam matematycznie, tak dobrze poszła mi matura i po prostu, wiecie, jestem tak świeżo po tych maturach, jeszcze tak, taki mam świeżą głowę i mogę chłonąć taką wiedzę, te stosunki międzynarodowe jeszcze sobie zrobię, a teraz po prostu chciałabym zrobić coś ambitniejszego, plus po prostu stwierdziłam, że stać mnie na więcej. Nie wiem, czy zauważyliście, ale większość, nie wiem, influencerów, youtuberów yy, nie idzie na studia, yy, a jeżeli już idzie, to właśnie na takie kierunki typ, takie, wiecie, biznesowo, marketingowe i tak dalej. I oczywiście w tym nie ma nic złego, ale ja stwierdziłam, że znów ja nie chcę iść z, tem- z takim schematem i wiem, że idąc tą taką nietuzinkową drogą, którą sobie w tym momencie obrałam, może być mi troszeczkę ciężej, ale to jest coś, czego chcę. Wiecie, mogę spróbować, studia nie są obowiązkowe, mogę spróbować, mogę, jak obleję, mogę zrezygnować ze studiów, mogę zmienić studia za pół roku, rok, mogę zmienić uczelnię. Tak naprawdę możliwości jest wiele, także ja się nie przywiązuję, tak jak Wam mówiłam, ani do Warszawy, ani do kierunku, po prostu na chwilę obecną idę na studia i zobaczymy, jak będzie dalej. Dlatego na chwilę obecną zdecydowałam się, że właśnie chcę sobie podnieść wyżej poprzeczkę, chcę spróbować czegoś nowego, chcę po prostu być trochę taka ambitniejsza i zdecydowałam się na studia, na które się dostałam z pierwszego wyboru, bez problemu się dostałam. Na Uniwersytet Warszawski też się dostałam, ale właśnie koniec końców wybrałam właśnie Politechnikę Warszawską, także będę studiować na Politechnice Warszawskiej. Są właściwie takie, można powiedzieć, że no tak naprawdę dwa kierunki. Dostałam wczoraj plan zajęć, zajęć mam bardzo dużo.
I jest to kierunek o nazwie Management and Production Engineering, czyli po polsku zarządzanie inżynieria produkcji. Jak będzie, przekonamy się już za tydzień, ponieważ za tydzień zaczynam rok. Też pytaliście o to, czy mam zajęcia zdalne, czy stacjonarne, więc ja mam zajęcia hybrydowe, ale wymagające stałej obecności w Warszawie. Dostałam już plan lekcji, ogólnie jest spoko. Jeden dzień mam zajęcia od dziesiątej do dwudziestej, więc masakra, ale na przykład jeden dzień w tygodniu mam totalnie wolny, w inne dni mam tylko od czternastej do chyba osiemnastej zajęcia. Mam dwa dni wykładów y, online, a dwa dni ćwiczeń, laboratoriów yy, i takich zajęć praktycznych yy, stacjonarnie. Także muszę być cały czas w Warszawie, dlatego też się przeprowadziłam na studia. Wiem, że wiele osób ma online. Ja mam ogromne szczęście to, że mam w połowie nie online, yy, co mnie bardzo, bardzo cieszy, że chociaż dwa razy w tygodniu będę sobie na tą uczelnię na cały dzień chodzić. Rozwiązała się tajemnica, będę, jak skończę te studia, jak w ogóle wytrwam więcej niż jeden semestr, yy, będę panią inżynier. Myślę, że będzie to wyzwanie, no z tego względu, że zajmuję się też innymi rzeczami i gdzieś tam na te studia i naukę trzeba będzie znaleźć czas, ale będzie nadal matematyka, będzie statystyka, analiza. Będzie też trochę takich właśnie przedmiotów biznesowych o prowadzeniu działalności, także myślę, że udało mi się znaleźć taki idealny kierunek, aby jakby kontynuować tą moją politechniczną przygodę, ponieważ byłam jednak na matfizie, no w sumie na matchemię w liceum, chciałabym wykorzystać ten swój potencjał, także z jednej strony nadal będę kontynuować gdzieś tam tą moją ścisłą drogę i rozwijać swój umysł, a z drugiej strony będę też y, miała trochę tego, co lubię, czyli zarządzania biznesu, managementu i tak dalej. No sam kierunek się nazywa Management and, więc trochę tego zarządzania jakby też jest, bo to jest i zarządzanie, i jeszcze inżynieria produkcji, także ha, zobaczymy! Nie, co, no nic więcej wam na razie nie powiem, wiem tyle, wiem, że muszę już rozwiązać jakieś testy poziomujące z matematyki i fizyki, której nie miałam w liceum, więc życzcie mi powodzenia. Yy, no i tak, także oficjalnie jestem studentką Politechniki Warszawskiej. A teraz idę się, słuchajcie, pakować bo i rezerwować sobie bilety, bo jutro jedziemy do Katowic.